A więc dzisiaj jest środek tygodnia, dzisiaj jest środa, środa rano i zdecydowaliśmy się, że pojedziemy dzisiaj na jagody, bo jagody teraz już się zaczęły pokazywać. Mamy kilka krzaków w domu i już są na nich jagody, już dojrzewają, także nie opłaca się tutaj mieć dużo krzaków w domu, jako że tutaj co roku jeździmy na farmę i tam są jagody, truskawki i wiele inne, i maliny i wiele innych jeszcze, jabłka, co tylko się chce, i na tej farmie można sobie pojeść wszystkich tych owoców, ile się chce. Po prostu zbiera się na farmie tak jak u siebie w domu, na polu by miał u siebie. Nikt nie zwraca uwagi, bo to jest już obliczone. Nie jest to, że to jest pod ukradkiem, a można zjeść, po prostu to jest normalne, że jeżeli się kupuje w sklepie, oni sprzedają w sklepie, to te jagody są sprzedawane drożej, a jak się uzbiera samemu, to są taniej, dlatego że to jest cena za zbieranie truskawek. Dlatego można sobie zjeść, bo ile w końcu można tych rzeczy zjeść, to też jest każdy limit i nie to, że można na kilogramy kilogram zjeść, bo się po prostu tak dużo się nie da zjeść po <coughs> prostu, ale prosto z krzaka zawsze, <coughs> przepraszam, owoce są dużo lepsze. I tym razem wybraliśmy się teraz na jagody. Za chwilę Wam pokażę, na jaką farmę. Na tej farmie już jeździliśmy od kilkunastu lat, jeździmy na tą farmę. I tutaj jest zawsze nam smakują. Mamy jeszcze inne farmy, ale ta inna farma w tym roku jakoś nie za bardzo nam pasuje. Dlatego jeździmy. One są jedna niedaleko przy drugiej, ale ta jest bliżej. I z tego względu, że był ten COVID i na tej drugiej farmie po prostu tam są bardzo głupi ludzie, po prostu tam nieraz prosili, żeby zakładać maski do zbierania na polu. To po prostu dziwne. A teraz już masek nie ma nigdzie, dlatego jedziemy na tą farmę, bo ta jest bliżej.
Bliżej domu, tak Dry Trigger to się nazywa. Właśnie ta farma tutaj pisze, że można codziennie zbierać na własnych potrzeb. A można też kupić, zależy, nie trzeba zbierać samemu. Można też sobie kupić. Widzicie, bardzo piękne tutaj były. Dzisiaj bardzo dużo było tych jagód, tak jakby jeszcze tutaj nikt nic nie zbierał, po prostu dotykając tych dużo oblatywało, ale uzbieraliśmy dość dużo, bo 10 kilogramów. Nie byliśmy krótko, może godzinę, półtorej godziny zbieraliśmy tylko. Także w Polsce nazywacie tutaj, o tutaj wam pokazuję, jak to jest podlewane, te jagody są podlewane. Zobaczcie, tutaj to jest rury plastikowe są i tutaj są tak jakieś bardzo małe otworki, że to a ta woda spada i podlewa, cały czas podlewa te krzaki. Bo zobaczcie, że poza tymi krzakami trawa jest po prostu jest wypalona, dlatego że od kilku miesięcy u nas nie było żadnego deszczu. Nie było żadnej kropli deszczu od 2 miesięcy. To sobie możecie wyobrazić, inaczej by to wszystko uschło, żeby nie było tutaj podlewane, tak jak to widać. W Polsce na pewno nie ma takiej automatyzacji jak tutaj. Tutaj jest wszystko zautomatyzowane, także nikt tutaj nie odkręca zaworu, nie podlewa. Po prostu to się robi automatycznie. I na wszystkich krzakach te rurki plastikowe, to są bardzo cienkie rurki plastikowe. Później zobaczycie, ja pokażę na video, jak one wyglądają. Bardzo cienki plastik. I ta woda kapie. I te jagody, o tutaj właśnie te rurki zebrane już z pola tutaj, były truskawki już zostały wykopane i właśnie tak te rurki wyglądają. I tutaj następne były przygotowane na, o tutaj zobaczcie, jakie uzbieraliśmy, jakie były piękne truskawki. Aż no, bardzo słodkie, bardzo słodkie, jeszcze dość dużo uzbieraliśmy. Bardzo słodkie. O, i tutaj jagody do wglądu. I jeszcze 10, to było 7 kg truskawek i 10 kg aż jagód. Tutaj na tej farmie od nas około 30 km, ale jak na Kanadę to wszystko jest bardzo blisko. To tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.